Cześć, z tej strony Agnieszka z Beauty Cornera.
I Kinga z Glow by K.
Witamy Was serdecznie w naszym pierwszym filmiku z naszej serii. Dzisiaj opowiemy Wam o codziennych rytuałach pielęgnacji skóry naszej twarzy. Na końcu tego filmiku będziemy miały dla Was małą niespodziankę, więc zostańcie z nami do końca.
E, dokładnie, to ja zacznę. Powiem Wam o pierwszych dwóch krokach, następnie Aga nieco więcej. E, pierwszym krokiem to jest spryskanie sobie twarzy mgiełką z kwasem hialuronowym. Jest to naprawdę rewelacyjna mgiełka, my ją potocznie nazywamy napka, to oczywiście jest skrót od składników zawartych w tej mgiełce. Ona jest bardzo delikatna, orzeźwiająca, jest doskonała nie tylko do twarzy, ja ją głównie stosuję do twarzy, ale również czasem stosuję, stosuję ją na włosy oraz skórę ciała. Wiem, że dziewczyny też często pryskają sobie piersi, żeby ta skóra była pięknie nawilżona. Ona nie tylko super nam nawilża tą cerę, bo dzięki kwasowi hialuronowy, hialuru, hialuronowemu, <laughs> przepraszam, pozwala zachować idealny poziom wody w skórze, a dzięki soli sodowanej, która jest również zawarta w tej formule, ona jest silnym humektantem, a więc ta woda w skórze jest dobrze związana i ona zapobiega również utracie tej wody w skórze. To, co jest ważne, to to, że ten produkt można używać też na przykład, gdy skóra jest przesuszona w samolocie. Ja tak często robię, ostatnio no, no teraz nie latam, ale jak latałam, to zawsze ten produkt miałam przy sobie w jakiejś mniejszej, mniejszym opakowaniu, bo oczywiście takie by nie przeszło w bagażu podręcznym. I dodatkowo myślę, że też produkt świetnie się sprawdzi gdzieś na jakichś ciepłych wakacjach, kiedy czujecie, że ta skóra jest naprawdę przesuszona poprzez opalanie się na słońcu, czy też kąpiele w słonej wodzie. Ja również stosuję tą mgiełkę przed zabiegiem z Lumi, o którym zaraz Wam opowiem, ponieważ aby nawilżyć sobie tą skórę twarzy przed oczyszczaniem twarzy z Lumi, trzeba ją zwilżyć, tak? Albo wodą, albo mgiełką. Ja polecam tą mgiełkę z kwasem hialuronowym, ponieważ dużo lepiej skóra jest nawilżona. I wtedy przechodzimy do kroku drugiego. Jeżeli tej technologii jeszcze nie znacie, to jest to rewelacyjna technologia do oczyszczania twarzy, czyli LumiSpa. To, co jest ważne, to to, że ona nie, ono nie tylko zmywa nam idealnie makijaż, nie pozostawiając resztek na skórze, e, oczyszcza także skórę z wszelkiego rodzaju e, zanieczyszczeń środowiskowych, tak? Jednak z tym smogiem cały czas walczymy i nasza, nie jest to on dla naszej skóry obojętny. Aga też właśnie pokazuje swoje Lumi.
Wiem, że jeszcze było w wersji czarnej, ale to była wersja limitowana, także mamy teraz tylko wersję białą. To, co jest też ważne, urządzenie jest wodoodporne, a więc buzię możecie sobie czyścić podczas kąpieli, czy też podczas kąpieli w wannie, czy pod prysznicem, może i w basenie, ale tego nie próbowałam i chyba bym nie próbowała w chlorowanej wodzie. Także mamy oczyszczoną twarz. Zmniejszona jest widoczność porów. Producent zaleca, aby używać sobie Lumi dwa razy dziennie po dwie minuty. My obie z Agą tak robimy i naprawdę już po kilku użyciach widać super efekty. Dzisiaj na przykład koleżanka napisała do mnie, że używa Lumi cztery dni i już zamówiła ten produkt dla swojej mamy i chyba siostry, takie mam wrażenie. No i kolejna sprawa to jest to, że dzięki tym opatentowanym ruchom głowicy, bo głowica kręci się w dwie strony, nie tylko twarz jest oczyszczona, ale również zdjęty jest ten martwy naskórek, tam warstwa martwego naskórka, a nasza skóra nie jest w żaden sposób uszkodzona. No i kolejna rzecz, trochę tych super cech i zalet jest, to to, że ta głowica jest wykonana z silikonu medycznego. Co jest ważne, on jest bardzo delikatny, nie uszkadza naszej skóry, a także jest bardzo sterylny. Wystarczy, że przepłuczemy tą głowicę w wodzie albo w wodzie z mydłem i już produkt y, możemy oczyszczać dalej, bądź inna osoba może oczyścić sobie nim skórę. Nakładki są trzy, w zależności od tego, jak bardzo twardą chcecie. W pierwszym Lumi e, przychodzi Wam nakładka średnia, ale jest też taka bardziej miękka i twardsza, na przykład dla mężczyzn, którzy chcą sobie e, domyć przestrzenie pomiędzy zarostem a skórą. E, Produkt oczywiście też nadaje się idealnie dla nastolatków, bo mamy cztery żele. Ja mam żel do cery tłustej, ponieważ od w sumie nastoletnich lat zmagam, zmagam się z tą przetłuszczającą się strefą T, ale mamy także żel do cery suchej, do tej mieszanej, tak zwanej normalnej, czy też do skłonnej do wyprysków. Aga, zanim zaczęła stosować Lumi, to miała problemy różne skórne i wzięła sobie właśnie żel do cery skłonnej do wyprysków, już widzi pierwsze efekty. No i w sumie ostatnia rzecz, którą chciałabym jeszcze ze swojej strony dodać, to to, że w każdym żelu mm, mamy Age-Lock. To jest taka opatentowana mieszanka składników przez Nu Skina, która hamuje procesy starzeniowe na siedemdziesiąt dwie godziny. Także wasza skóra wygląda pięknie, młodo i promiennie. No i chyba to tyle z mojej strony. Nie wiem, czy Aga masz coś do dodania, jeśli chodzi o Lumi.
Znaczy to totalnie, totalnie tak, jeżeli chodzi o Lumi. Ja miałam duży problem, jeżeli chodzi o różnego rodzaju wypryski. One zwiększały się oczywiście w pewnych czasach miesiąca. Myślę, że dziewczyny wiecie, o co, o co chodzi. I tak naprawdę nie byłam w stanie się z nimi uporać, więc maskowałam te wszystkie wypryski makijażem. Natomiast dzięki Lumi, dzięki temu żelowi specjalnemu do skóry z problemami, z wypryskami udało mi się wyprowadzić tą skórę na, na dobry, na dobry tor. Oczywiście jeszcze chwilę muszę, muszę jakby jeszcze z tego korzystać, natomiast już po tygodniu naprawdę i widziałam, że skóra jest lepiej napięta, bo to jest też fajny sposób do masażu, ale także już nie miałam tych wyprysków, więc wszystkim nastolatkom, którzy zmagają się z trądzikiem lub młodym osobom, które jeszcze mają ten, te skłonności, absolutnie jest to numer jeden, zwłaszcza z tymi jonami srebra, o których, o których Kinga powiedziała, bo tutaj nic nie roznosimy, jak w przypadku różnych innych szczotek sonicznych, nie będę już o markach mówiła, bo myślę, że wiecie, o których, o które chodzi.
O, to prawda, no.
No dobrze.
Dokładnie.
<laughs> Po oczyszczeniu skóry kolejnym krokiem, który powinniśmy wykonać, jest stonizowanie naszej skóry twarzy. Pracujemy na co dzień nad tym, żeby zachować work-life balance, czyli taki, taką równowagę życia zawodowego i prywatnego i to samo powinniśmy, słuchajcie, zrobić dla naszej skóry, żeby wyrównać jej i zbalansować jej P H. I do tego służy właśnie, właśnie taki tonik. To jest ten, który ostatnio, ostatnio używam. Jest to tonik Nuskina, który ma mnóstwo składników nawilżających, który reguluje właśnie nasze, nasze P H i co jest jeszcze ważne, ma w swoim składzie kamforę, która ma działanie antybakteryjne, czyli znowu nie tylko tak, nie tylko sobie balansujemy to P H, czyli przygotowujemy skórę przed kolejnymi krokami, ale także tutaj mamy działanie antybakteryjne.
To jest bardzo ważne.
No i dobrze, mamy już skórę stonizowaną, więc kolejnym krokiem jest tutaj przygotowanie naszej skóry pod oczami odpowiednim kremem. Nasza skóra pod oczami jest najcieńsza, jest bardzo wrażliwa, więc też musimy delikatnie się z nią obchodzić. Absolutnie żadnych kwasów nie nakładamy sobie pod oczy. Natomiast jeżeli mamy problem z cieniami pod oczami, workami pod oczami, opuchniętymi oczami po, po, po nocy, to
Czy po imprezie? <laughs>
różne, różne są to, są to opcje, natomiast ja mam taki problem, zwłaszcza jak mało śpię, bo się dużo dzieje w pracy, więc świetnie możemy sobie odżywić tą skórę i nadać jej promienny wygląd, żebyśmy wyglądały na wyspane, może, może nie, nie będziemy. I teraz tak, mamy świetny, świetny krem tutaj pod oczy, również ze składnikami Age-Lock, czyli opóźniającymi procesy starzenia, czyli blokujemy te procesy na siedemdziesiąt dwie godziny. Jest to małe opakowanie, ale mega, mega wydajne. Najpierw jakby bierzemy troszeczkę, dosłownie taką ilość na dwa oczy. Dwa oczy.
Pod jedno i drugie oko.
Drugie oko, dokładnie. I tutaj sobie nakładamy, ja pozwólcie, że teraz sobie tego nie nałożę, bo mam makijaż, natomiast nakładamy sobie ten krem i wykorzystujemy, słuchajcie, do masażu również nasze LUMI, ale nie z tą nakładką, tylko mamy specjalny drugą, drugą rzecz, tak zwany akcent. Już Wam tutaj go nałożę, dobra.
Jego się tak jakby wklikuje, prawda?
Tak, super proste. I tutaj mam taką bardzo miękką, delikatną nakładek, nakładkę, dzięki której wykonujemy masaż naszej skóry pod oczami i wokół oczu, ujędrniając ją oraz wklepując cały krem na naszej skóry. I tak naprawdę zajmuje nam to minutę, czyli po trzydzieści sekund na każde oko. Super szybki sposób.
Mega przyjemny.
Mega przyjemny, dokładnie. Czasami ja trochę dłużej sobie robię te masaże, jak mam chwilę czasu. I co jest ważne, co ja praktykuję, bo czasami nie mamy czasu rano na to, żeby nawet te kilka minut poświęcić na oczyszczenie skóry twarzy i tak dalej, więc ja biorę sobie LUMI i mogę po prostu z tym sobie chodzić, czyścić czy wyklepywać krem pod oczy, idąc do kuchni, robiąc kawę, więc absolutnie można to bardzo efektywnie wykorzystać, nawet jak mamy bardzo mało czasu na wyjście z domu. Więc
No, to prawda. I LUMI nie tylko tą skórę nawilża, ale także niweluje worki pod oczami, czy też sińce, także jakby zapobiega kurzym łapkom. Wiecie, no my jesteśmy młode, mamy po dwadzieścia sześć lat, ale myślę, że lepiej jest zapobiegać tym procesom starzeniowym, niż później je niwelować w różne nieprzyjemne sposoby.
to nie
Także my z Agą dbamy o to już teraz i Wam też polecamy.
tak.
Myślę, że jeśli chodzi o taką pielęgnację, to w sumie powiedziałyśmy Wam o wszystkich kluczowych krokach. I teraz mam coś dla Was, jeżeli bardzo chętnie wychodzicie na słońce, a teraz no nie możecie, chciałybyście być opalone, bądź chcielibyście, bo ten produkt też mogą używać oczywiście faceci, To to jest coś idealnego dla Was. To jest samoopalacz w żelu, żel brązujący, nazywa się Instaglow. Jest rewelacyjny, ponieważ tylko w piętnaście minut, w przeciągu piętnastu minut możecie opalić się, tak? W zależności od tego też, jaki chcecie osiągnąć, że tak powiem, stopień opalenizny, nakładacie sobie żelu trochę więcej bądź mniej, on ma fajne drobinki, a więc ta skóra jest taka piękna, promienna, błyszcząca. Ja trochę mam go nałożonego, może nie jakoś bardzo dużo, ale lubię ten efekt takiej lekkiej opalenizny. No a teraz nie możemy iść na solarium, po drugie solarium no, nie jest zdrowe, wiele osób omija jednak te promienie słoneczne, także myślę, że to jest fajna alternatywa dla takiego normalnego czy też solaryjnego opalania. Ma bardzo fajną formułę, bo która szybko się wchłania, nadaje ten piękny kolor skórze i blask. Co ważne, nie zostawia smug i nie brudzi ubrań. Dla mnie to jest mega ważne. Ja nieraz od różnych samoopalaczy miałam poniszczone ciuchy, które bardzo lubiłam i było ich, było mi ich naprawdę szkoda. Produkt jest bardzo wydajny, bo naprawdę niedużo go trzeba, żeby zobaczyć te efekty. No Aga na przykład ostatnio poświęciła swoją jedną nogę, <laughs> którą opaliła Instaglow, a drugą zostawiła normalną bladą, także jeżeli chcecie zobaczyć takie efekty, to Aga się chętnie z Wami podzieli. Piszcie w komentarzach. I ostatnia taka cecha bardzo ważna, uważam, znaczy bardzo ważna według mnie, to jest to, że ten produkt nie śmierdzi. Wiele mm, samoopalaczy no naprawdę nie mają fajnego zapachu, a wręcz mają taki przykry zapach. Ten produkt, nie będę oszukiwać, ma zapach, tak? Początkowo ma, ale on nie jest męczący. Dla mnie to było bardzo ważne. I ten zapach się ulatnia, no po tych piętnastu minutach praktycznie go nie czuć, także spokojnie możecie sobie potem wyjść i być piękne, opalone, jakbyście wróciły ledwo co z wakacji.
Tak.
Dobra, a jeszcze jedna rzecz. A dobra, Aga, no mów, mów.
Ja trochę, trochę o tym jeszcze, o tym Instaglow, dlatego że um, ja jestem strasznie beznadziejna, jeżeli chodzi o opalacze. W solarium byłam raz w życiu kilka lat temu i w życiu tego nie powtórzę, z różnych, z różnych względów. Też uważam, że powinniśmy dbać o swoją skórę i nie narażać ją na, jej na różne promieniowania U V. Natomiast um, Instaglow nie robi żadnych smug. To już Kinga mówiła, ale chcę naprawdę podkreślić, nie robi żadnych smug. Oczywiście, jeżeli zrobimy przecięcie i nie, nie rozmarzymy tego, to będzie to widać, natomiast nie zostawia to smug. E, na przykład przy opalaniu natryskowym, nie wiem, czy któreś z Was miały to, e, trzeba naprawdę stać e, i nie wiem, kilkanaście minut, pół godziny, godzinę, żeby wyschnął.
Można się nabawić zakwasów.
Tak, nie jest to przyjemne, robiłam to dwa razy i niestety już tego nie zrobię, Dodatkowo całe prześcieradło było brudne, więc tutaj absolutnie z Instaglow tego nie będzie. Mamy piękne drobinki, mamy piękny koloryt, możemy sobie balansować tą, z tym stopniem palenizny, także dla mnie to jest zaraz po paście do zębów najlepszy produkt, który możemy Wam tutaj polecić. E, więc dobra, taki był mój, mój, mój komentarz.
Okej. <laughs> No i ja przejdę teraz do ostatniego produktu z dzisiejszego wideo, a mianowicie balsamu do ust, bo jeżeli już skupiamy się na tym nawilżeniu twarzy, to myślę, że nie można tutaj pominąć ust, ponieważ to jest bardzo ponętna część ciała i każda z nas zawsze chce mieć piękne, nawilżone i wydatne usta, a nie wszystkie dziewczyny chcą przynajmniej teraz robić sobie jakieś inwazyjne zabiegi, tak, jednak wszelkiego rodzaju wstrzykiwania to nie są rzeczy przyjemne i też nie są tanie, także my mamy dla Was taką fajną alternatywę, a mianowicie balsam do ust, który pięknie uwydatni te usta. Moment. No, ja go tak bardzo lubię, że moja poprzednia wersja jest doczyszczona do samego końca, także już Wam pokazuję nowy, tak.
Ja mam jeszcze trochę.
No ja również, bo ostatnio sobie zamówiłam. Jest to świetny balsam, naprawdę, ja go uwielbiam i stosuję go i pod pomadki, aby te usta były bardziej wydatne, kąciki się podnoszą i jest taki fajny, ja to bardzo lubię osobiście, taki efekt mrowienia tych ust, że czujecie, że one naprawdę się robią bardziej wydatne. No i a z kolei na noc stosuję ją po to, żeby sobie te usta nawilżyć, bo tak jak wiele osób, nie wiem, balsamuje się, tak, smarujecie sobie dłonie, stopy, to myślę, że o te usta w nocy też fajnie zadbać, gdzie w ciągu dnia nakładacie sobie pomadki i trochę je wysuszacie, to to jest naprawdę rewelacyjny produkt, jeżeli chcecie, aby wasze usta stały się miękkie i rozbłysnęły kolorem, bo mam wrażenie, że nie wiem, co tam jest w środku, nie pamiętam, na pewno doczytam, ale oprócz tego mrowienia koloryt ust się poprawia, robią się takie trochę bardziej różowe, piękne i wydatne. No i to był w sumie ostatni produkt, nie?
Dokładnie.
<laughs>
Tak, ale powiem jeszcze, że samo opakowanie, słuchajcie, jest tak piękne. To wygląda jak taka luksusowa wersja Carmexa.
No, dokładnie.
Natomiast, <laughs> natomiast to jest świetna baza pod szminki, pod wszystkie matowe rzeczy, które później sobie nakładamy, więc dzięki temu przedłużamy też trwałość naszych pomadek.
Mm-hmm.
No dobrze, to słuchajcie, powiemy Wam o tej niespodziance, bo już to trwa, jesteśmy na końcu filmiku. I w związku z tym, że uwielbiacie nasze technologie, to specjalnie dla Was mamy promocję, promocję, ofertę na nasze Lumi Spa, kilkaset złotych taniej, słuchajcie. Uważamy, że każda z nas powinna, każda, każdy z nas powinien mieć w sobie to urządzenie. My je kochamy, my je uwielbiamy, nasi znajomi, którzy już znają ten produkt, nie mogą bez niego żyć.
Dokładnie, jest ich coraz więcej, naprawdę jest ich coraz więcej. Jeżeli raz umyjecie buzię Lumi, ja tutaj przytoczę taką anegdotkę, ponieważ jakiś czas temu nie posiadałam galwana, o którym opowiemy Wam niedługo, i chciałam się wymienić z moją mamą, znaczy, przepraszam, chciałam od niej pożyczyć galwana, na co moja mama powiedziała, no dobra, pożyczę Ci galwana, ale pod warunkiem, że pożyczysz mi Lumi. No i to było takie, nie, to w takim razie ja odłożę sobie pieniądze na galwana, ale mojego Lumi Ci nie dam. Naprawdę, jeżeli użyjecie tej technologii, nigdy więcej nie będziecie chciały, chcieli, bo to również kieruję tą um, ofertę do facetów, e, umyć sobie buzi w jakikolwiek inny sposób, wszelkiego rodzaju płatki, tak, które nie domywają tego makijażu, a po drugie są nieekologiczne, jednak dbamy o środowisko coraz bardziej, dla mnie to też jest mega istotne, ja nie jem mięsa, uwielbiam zwierzęta i także staram się dbać o środowisko, to ta technologia naprawdę jest takim must have i myślę, że od tej, od niego, od Lumi powinno wiele osób zacząć swoją przygodę z Nuskinem, ponieważ wtedy przekonacie się, że to naprawdę to nie jest zwykła szczoteczka do oczyszczania twarzy.
Dokładnie, czyli do dwunastego kwietnia mamy dla Was ofertę kilkaset złotych taniej. Odezwijcie się do mnie lub do Kingi, ale to nie jest wszystko, słuchajcie, bo chcemy, żebyście poznali więcej naszych produktów, więc Kinga powie o tym, co razem z promocją na Lumi mamy dla Was.
E, dokładnie. Oprócz tego, że otrzymacie, że kupicie sobie Lumi w dużo niższej cenie, tak jak Aga powiedziała, to będzie kilkaset złotych taniej niż na stronie. Lumi oczywiście jest z żelem, tak, który również sobie wybierzecie. Dostaniecie od nas jeden z trzech gratisów, a mianowicie będziecie mieli do wyboru jednego z Power Lipsów. One występują w osiemnastu kolorach. Jeżeli jeszcze nie znacie tych pomadek, to to są szminki w, Boże, płynne szminki. Mamy zarówno matowe wersje, jak i bardziej metaliczne, z połyskiem. Są kolory takie nudziaki, jak i bardzo ostre. Ja na przykład mam ten kolor i go uwielbiam. To jest rewelacyjna pomadka, ponieważ zawiera w sobie olejek z awokado i witaminę E, więc te usta są pięknie nawilżone, no i naprawdę one są mega trwałe, tak? Więc to jest jedna opcja, żeby wybrać sobie w gratisie takiego Power Lipsa w kolorze, jaki Wam się podoba. Druga opcja.
Jeżeli wolicie zamiast makijażu postawić na piękne białe zęby, to to jest produkt, od, od którego i moja, i Agi przygoda zaczęła się z Nu Skinem. To jest coś, co powinno być w każdej łazience, a mianowicie wybielająca pasta do zębów. Ta pasta, ona nie tylko wybiela zęby do naturalnej bieli, ale również ściąga osad zębów, tak? Kamień. Ja jak poszłam do dentysty, to moja dentystka naprawdę była zdziwiona, że nie mam kamienia, a nigdzie nie byłam na żadnym piaskowaniu, ani innym zabiegu. Po prostu regularnie używam tej pasty. Ta pasta jest do użytku codziennego, nie jest inwazyjna, tak jak na przykład, nie wiem, wszelkiego rodzaju żele do zębów, nakładki, pla- te takie, nie plastry, jak to się nazywa? No, nieważne, te takie, e, takie foliki, tak, z żelem, dokładnie. E, to używa, tą pastę używacie codziennie, rano i wieczorem i efekty naprawdę są spektakularne. Ja tą pastę używam, nie, nie kłamiąc, od półtora roku i używam ją cały czas. Zęby mi nie bolą przy piciu e, zimnych czy tych ciepłych e, napojów, e, a efekt jest naprawdę rewelacyjny. U mnie co chwilę dziewczyny wracają po te pasty, kupują je cały czas, bo to jest top produkt i must have każdej osoby.
I teraz mogą go używać nawet dzieci od szóstego roku życia, także ona jest bezpieczna dla, dla praktycznie wszystkich.
Dokładnie.
I co jest jeszcze ważne, jak na przykład ja stosowałam bardzo dużo różnych rzeczy związanych z wybielaniem zębów i ta pasta jest na tyle delikatna, że nie robi nam takich plamek, które powstają po um, um, szkli, jakby szkliwo tam się psuje i jakby zbyt mocno jest szorowane tymi mocnymi preparatami w różnych produktach wybielających.
Dokładnie. Ona jest naprawdę delikatna.
Tak.
I nie zawiera cukru i glutenu, także myślę, że to też jest ważne dla wielu osób. Ja na przykład mam alergię na gluten i nie powinnam go jeść. Na szczęście nie taką, że się duszę, tylko po prostu moja buzia puchnie i moje palce puchną, także staram się tego omijać jak mogę. Jeżeli już mam sobie zapodać gluten, to wolałabym zjeść pizzę, niż żeby ten gluten był dostarczany w paście. Także to jest druga opcja, którą możecie dostać za darmo do Lumi. I mamy jeszcze trzecią opcję, czyli mgiełkę z kwasem hialuronowym, o której Wam wcześniej mówiłam. Ona, tak jak wcześniej powiedziałam, służy do nawilżania i twarzy, i skóry, ciała, a także włosów. Jest to naprawdę fajna opcja na odświeżenie makijażu. Ja nieraz robię tak, że jak, nie wiem, mam jakąś, jakieś wyjście wieczorne i po prostu no nie chce mi się po całym dniu tego makijażu poprawiać. Spryskuję twarz tą mgiełką i naprawdę makijaż jest odświeżony, piękny. E, także macie trzy opcje. Myślę, że jest to naprawdę fajna oferta. Zamówienia zbieramy do dwunastego kwietnia e, i wtedy też zamykamy tą super ofertę, a więc e, myślę, że No, nie ma się nad czym zastanawiać. Śpieszcie się, jeżeli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej a propos któregoś z produktów bądź a propos samej promocji, to zachęcamy, zachęcam Was do kontaktu albo z Agą, albo ze mną. Piszcie w komentarzach czy też w wiadomościach prywatnych, my Wam na wszystko odpowiemy. No i niedługo możecie spodziewać się kolejnych filmików, ponieważ będziemy opowiadać również o pielęgnacji, o makijażu i różnych innych ciekaw-, ciekawych rzeczach. Także miejmy nadzie-, mamy nadzieję, że będziecie z nami i że będziecie nas obserwować.
Dokładnie. Dzięki za dzisiaj. Wszystkiego dobrego. Cześć!
Dzięki, cześć!